Bez zbędnych słów burmistrz zasadził pierwsze drzewko, a następnie przekazał łopatę młodzieży. Posadzono je w miejscu starych, schorowanych drzew, które trzeba było wyciąć na Placu Wolności.
Miasto jest zrównoważone. Ile wytniemy, tyle nasadzamy, a z reguły dwa razy więcej.
Chcemy zachować ten wizerunek zielonego miasta. Może nie zawsze mieszkańcom wiadomo to, co robimy, czyli ile powiedzmy sadzimy tych drzew i krzewów na bieżąco.
A jest tego sporo. W ciągu ubiegłych lat miasto zasadziło niemal 500 drzew i 2000 krzewów. Przy okazji tej symbolicznej akcji na Placu Wolności rozdano mieszkańcom ponad 100 kolejnych sadzonek w zamian za makulaturę.
Nazbieraliśmy cały karton makulatury, jest bardzo dużo książek, a tylko nie pamiętam, jaka nazwa drzewka.
Ale nawet kiedy łacińska nazwa uciekła z pamięci, i tak wiadomo, że drzewko, jakie by nie było, warto posadzić, zwłaszcza liściaste.
No
Wytwarza więcej tlenu niż iglaste, będzie rosnąć więcej i dłużej.
No i jest fajne.
I iglaste się szybciej psują, bo je korniki zjadają i różne owady.
Te opinie podzielają nieco starsi mieszkańcy Tarnowskich Gór, którzy ustawili się w kolejce po sadzonki.
Warto, bo przecież te nasze lasy tak już giną, że nie ma o czym mówić, a powietrze jest tak brzydkie, że nie ma czym oddychać. A ja mam w domu właśnie jeden stary świerk, który już mi zginął, po prostu zginął, zniszczył się. Idzie do wycięcia, więc jedno drzewko się przyda.
Powinno być więcej takich akcji, dlatego że my sami będziemy umierać, nie mając drzew wokół nas. Stąd trzeba dbać o te drzewa.
Więc dbajmy, sadzenie drzew na Placu Wolności to akcja promocyjna, która jak się okazało przyniosła efekt. Jedni przyszli przypadkowo, inni czytali plakaty, a niektórzy dowiedzieli się od znajomych.
W gazecie, w Gwarku przeczytał o tej akcji. I mnie powiedział, a ja od razu to podchwyciłem i dlatego jestem.
Razem z całym wózkiem makulatury. I niech ktoś powie, że w Tarnowskich Górach nie myśli się o ekologii, a takie obrazki nie przywodzą raczej na myśl betonowych placów. Ale przecież nie od dziś o Tarnowskich Górach mówi się Zielone Miasto.